Cześć, masz ścieżki z płyt betonowych takich w ogrodzie, zobacz, takich stopni złożonych jeden koło drugiego, po nich się chodzi. Pokażę Ci, jak za pomocą takiego impregnatu zaimpregnuję takie płyty betonowe. To jest nasz flagowy produkt Ston's Lacque K i pokażę Ci, co zrobię na tej płycie ogrodowej. Celem takiej impregnacji tej płyty jest zabezpieczenie przed mchami, brudem, przed brudzeniem się, przed takimi rzeczami. Moczymy pędzelek i zobaczcie. Uwaga. Nakładamy impregnat. Pozwalamy się napić całej tej płycie betonowej. Zobaczcie. Tutaj z przodu pięknie impregnujemy. Rozciągamy. Nakładamy jedną warstwę na suchą i niegorącą płytę betonową. Powtarzam, na suchą i niegorącą płytę betonową. Impregnujemy. Zobaczcie, jak produkt się pięknie wchłania. Impregnujemy całą płytę. Zobaczcie. Miejsce po miejscu. Jedna warstwa tego produktu wystarczy, żeby stworzyć dostatecznie mocną barierę właśnie przeciwko takiemu sinieniu, grzybieniu i zabezpieczamy tutaj właśnie hydrofobowo taką płytę, żeby ona nam się nie brudziła. Przy okazji mamy odzyskany kolor i ożywioną taką strukturę, ożywioną powierzchnię takiej. Jak już Ci się to podoba, to daj łapkę w górę, zakomentuj ten film, jeżeli masz o mnie jakieś pytania, jeżeli mogę Ci jakoś w tym pomóc, bądź wyjaśnić, nakreślić jakieś rozwiązanie problemu, który masz, no to pisz, odzywaj się, dzwońcie do mnie, mogę Wam taki produkt wysłać do domu prosto, jeżeli chcecie, jeżeli macie takie rzeczy, jeżeli podoba się Wam tego rodzaju efekt, to zapraszam Was gorąco do kontaktu ze mną, tak jak wspominałem. A póki co to kończę nagrywanie. Nagram może to jeszcze, o właśnie, nagramy jeszcze ten film za godzinę czasu. Jak to wyschnie, to pokażę Wam, zrobimy tutaj próbę wody, żebyście widzieli, jak faktycznie działa nasz impregnat na takich płytach betonowych. Także nie kończcie jeszcze, nie kończcie oglądania, tylko zapraszam Was za godzinę na test takiej płyty betonowej.
No i godzina minęła, witam Cię z powrotem. Dziękuję Ci już, że jesteś dalej ze mną. Chcesz się dowiedzieć, jak ta próba wody będzie wyglądała. Przypominam, że zaimpregnowaliśmy taką płytę betonową, chodnikową. Macie takie w ogródkach. Macie takie w ogródkach. No i co? Bierzemy wodę. Bierzemy wodę i lejemy. Lejemy. Zobaczcie, jak po płycie spływa woda. Po płycie spływa woda. Widzicie? A teraz przechodzimy na miejsce, gdzie nie ma impregnatu. Patrzcie. Tu jest ten, a tutaj jest. Zatrzymamy troszkę w poziomie tą płytę, potrzymamy. Zobaczcie. Zobaczcie. Widzicie? To jest właśnie pełna hydrofobowość takiej płyty. Zobaczcie. Tak to wygląda. Tak zachowuje się woda na prawidłowo zaimpregnowanym betonie. To jest właśnie Ston's Lacque. To jest właśnie nasz flagowy impregnat. Jeżeli Ci się podoba właśnie takie zabezpieczenie, jeżeli chciałbyś mieć to u siebie, dzwoń do mnie, mogę Ci wysłać do domu taki impregnat, żebyś sobie sam zrobił, zrobiła takie właśnie zabezpieczenie. Jeżeli Ci się podoba ten film, zostaw łapkę w górę, skomentuj, pytaj mnie, może pomogę Ci w czymś. A co? No co, kochani, do następnego filmu, do następnego testu, do następnego razu. Cześć.